Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj będzie test nienowości. Słuchajcie, na tym kanale jak już jest test, to jest czegoś, co jest na rynku co najmniej od pięciu lat. Te rzeczy, które dzisiaj zaproponuję, pewnie są i od dziesięciu, wszyscy je przetestowali i na pewno je znacie i powiecie, że głupoty. Słuchajcie, jak najbardziej. Tutaj nie ma nowości, same starości, słuchajcie. Coś mi nie pasuje. Może ut... Utnę rękawy, słuchajcie. Muszę być ładnie przygotowana do filmu. Mm. Utnę te, kurde. Ucinam rękawy najpierw. Dzisiaj będziemy testować mięśnie twarzy, mięśnie śmiechowe i szklankę. Ale zanim przejdę do ćwiczenia mięśni twarzy i mięśni śmiechowych, to powiększę sobie usta. Słuchajcie, kiedyś testowałam powiększacz ust na baterię. Co tu jest? Nic nie ma, słuchajcie. Powiększacz ust na baterię, a ten, słuchajcie, plastikowy. Ja myślałam, że to taka guma będzie. cztery złote. Dobra, zasysam. A jak mam zassać? Słuchajcie, ja miałam wizję dzisiejszego filmiku. Miałam mieć duże usta i robić głupie rzeczy z dużymi ustami. Nie mo... Powiem wam, że jestem bardzo zawiedziona, słuchajcie, cztery złote i żeby tak mnie zawiodło, a takie ładne opakowanie dali, człowiek by mógł na prezent kupić. Teraz, kiedy odechciało mi się już robić dalszej części filmiku, bo straciłam zainteresowanie, będę testować rzecz, która może mi pobudzi zainteresowanie i chęć dalszego kręcenia, a mianowicie jest to przyrząd do ćwiczenia mięśni twarzy. To każdy prawie zna. Prawie mówię, bo nie wiem, czy moja mama widziała, ale jak widziała, to znaczy, że już każdy widział. Jest to, no to już jest guma. Taka silikonowa, słuchajcie, nakładka na jamę gębową. I polega to na tym, że tu zaciskamy zębami i <laughs> i robiąc tak będziemy tworzyć, tworzyć, utworzymy mięśnie twarzy. O, jakie szerokie. O. O, wow, wow. Cześć. Jak masz na imię? Miło mi się poznać. O, tak. Y. Kurde, nie wiem, czy to było, mi się wydaje, że to było widać. Więc skutek uboczny jest absolutne ślinienie. Słuchajcie, ja nie wiem, na jakiej zasadzie to buduje mięśnie twarzy, bo jest to dosyć łatwo spykające się razem, ale ugh, mm. Jeszcze, jeszcze raz spróbuję. <laughs> O! O! Nie jest to przyjemne w buzi, to znaczy wytrę, wytrę resztkami koszulki, którą ucięłam, rękawkami, wytrę ślinę. Słuchajcie, to całe z tyłu obudowanie silikonowe, mimo że jest miękkie, uciska trochę wewnętrzną część dziąseł i u góry, i na dole, przez co jest trochę bolesne. Dodatkowo w sumie nie wiem, jak to ma działać, bo tak jak mówię, dosyć łatwo się to szczapierza, a później jeszcze uciska z tyłu, więc ogólnie jest to taki produkt bolesny i nie wiem, czy działający. Najgorzej było to wpakować do buzi, jest dosyć szerokie, ale po wpakowaniu nie wiem, czy coś daje. Na pewno daje radość. Słuchajcie, bardzo mnie to bawi, jestem radosna dzisiaj, jeszcze raz.
Zapraszam na test drugiego przedmiotu. Ho, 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 ho.
Słuchajcie, drugi przedmiot jest stworzony, żeby pomóc nam w ładnym uśmiechu. Jest to tak zwany Happy Face Trainer, czyli trener szczęśliwej twarzy, który rozumiem, że będziemy tak, rozumiem tak, bo jest instrukcja obsługi, która po angielsku mówi how to use, czyli jak użyć, potem już nie mówi nic po angielsku, ale y, pokazuje i to daje nam dużą wiedzę. Należy włożyć to do twarzy w kąciki ust, rozszerzy kąciki, mama moja powie, że zrobi zmarchy i będziemy mieli naturalny uśmiech. Tak wyćwiczony uśmiech będzie happy face. W ogóle to wygląda trochę, patrzcie, jak takie ciasteczko, jak takie małe Oreo. Jest to też silikonowe, ta część jest twardsza, tu jest mięciutkie. I co? Widzicie? Dobrze, że są instrukcje. W kąciki.
Nie wiem. O, nie wiem, czy ja mogę się uśmiechać, czy...
Nie wiem, czy w tym mogę się uśmiechać, czy nie, bo jak zauważyliście, jak się uśmiechnęłam, jeszcze to się rozszerzało. Czy to ma być z kolei na taką e, rozluźnioną twarz? Daje czerwoność, słuchajcie, to pewnie działa. Jak czerwone, to działa.
O,
O, o! Jeszcze raz chcę to.
Słuchajcie, to jest to.
Głupoty, słuchaj, jakie głupie, jakie fajne, ale mi się to podoba. Oślinione, koszulka. Słuchajcie, bardzo wspaniały produkt. Nie wiem do czego, bo nawet sobie zdjęcia za bardzo z tym nie można zrobić, a dru- z drugiej strony happy face. No powiem wam, że rzeczywiście jest szczęśliwa twarz. Nie wiem, czy przez to ćwiczenia, ale przez wygląd. Bardzo, ależ wspaniałe. To też kupiłam na Allegro, słuchajcie. Ale mnie uradowało to dzisiaj. A,
Kolejny produkt.
Kolejny produkt. Słuchajcie, kolejny produkt jest już ostatni i on jest z jednej strony niezwiązany z twarzą, a z drugiej strony jak najbardziej jest związany z ustami. A mianowicie jest to szklanka. Szklanka, której nie odpakowałam i być może jest połam- połamana, nawet pobita, więc nie mam pojęcia, ale wiem, jak powinna wyglądać. Powinna mieć, o ile, o ile dobrze pamiętam, misia albo jakieś zwierzątko w środku. Zobaczycie. A to panda. Z pandą, słuchajcie. Jakie cute! To jest taka szklanka z podwójnym dnem, tak nie za bardzo widać. Proszę bardzo, ośliniony rękaw jest wielofunkcyjny. Szklanka z podwójnym dnem. To nie jest podwójne dno, to jest, to jest? Co? Szklanka, w której jest podwójne szkło. O! W środku szklanka ma... Kurde, jak to opisać? No widzicie sami. Takie głowa misia jest wdmuchana ze szkła w środku. Ja nie wiem, jak to opisać. Jakby tu, kurde, ktoś nie widział, to by nie wiedział, co ja mówię. Podwójne szkło w szklance z misiem, głową, jeny. Co to jest? Ogólnie pojemność... Co? A, dobra, styropian. Pojemność szklanki jest, widzę, bardzo mała, gdyż ta główka no sprawia, że jest tu malutko. Bardziej taki duży shot, ale mm, fascynujący. Ja normalnie pójdę i naleję tu płynu. Więc chodźmy. Nie wiem, jak to za- zorganizować, widzicie. Słuchajcie, użyję tutaj kolorowej wody, wleję soku, będzie kolor. Pyk. Pyk. Mm, mm. Jakie słodkie! Tylko że do góry nogami, nie? Jakoś mogli mu może od mózgu, żeby nalewać, ale kurde. Taka mała porcyjka, tylko właśnie takie niby dziecinne, a dzieci rozbiją. To jest prawdziwe szkło, więc... Ale... Na drineczka. O! Mm, nie myłam w ogóle po, po przesyłce ze styropianem, z brudem. Dosyć dobrze się pije, słuchajcie. E, mimo że tutaj to szkło jest takie, jakby to określić, grubsze, ono schodzi w dół, żeby stworzyć już głowę misia, przez co jest dziwne dotknięcie przy ustach, ale da się pić. Zarąbiste! Ja wiem, co zrobię. Słuchajcie, jest czasami w życiu człowieka tak, że potrzebuje zrobić coś głupiego. <laughs> I ten moment przyszedł dzisiaj.
Rzetelny test ust.
Nic. Ani kropla nie przeleciała do buzi. Rzetelny test powiedział, że nie jest to dobry pomysł. Słuchajcie, niespodziewanie w dzisiejszym filmiku było wszystko. Były ćwiczenia, była akcja, był niespodziewany obrót sprawy, była radość i zaskoczenie. Słuchajcie, takich filmów nie ma dużo, więc jestem bardzo zadowolona z tego, se podłubię, bo jestem bardzo zadowolona z tego, co wyszło. Normalnie sztos. <laughs> Większych głupot nie widzieliście. No dobrze.
Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. Zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo. Kolejne fascynujące wideo z razem z wieczór. Do, zoba- do zobaczenia. Pa! Pa!